Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Mateusz Gotuje. Przygotuję dzisiaj dla Was typową amerykańską potrawę mac and cheese, czyli ser z makaronem, do którego potrzebujemy trzysta mililitrów mleka, kubek e, makaronu, dwieście mililitrów wody. Ja tutaj mam po dwieście gram e, sera gruyere i cheddar do naszej e, posypki, kubek e, panko i dwie łyżki masła. Zaczynamy. Zaczynamy od e, ugotowania naszego makaronu w mleku i wodzie. On fajnie wchłonie cały, e, cały płyn, a w, na patelni przesmażymy sobie nasze panko. Jeden, jedna łyżka masła, panko, mieszamy. Także do mleka dodajemy jedną łyżeczkę masła. Niech nam to się fajnie wszystko pogotuje. A w międzyczasie możemy zetrzeć sobie ser. Makaron mamy już ugotowany. Jak widzicie, bułka tarta też nam się pięknie już za-, zarumieniła. Wrzucamy w tej chwili do makaronu nasz ser. Wymieszamy to i przykryjemy na jakieś dziesięć minut pokrywką. Pyszny, kremowy, serowy makaron. Mac and cheese mamy już gotowy. Zobaczcie. A, pachnie pięknie, naprawdę serowo. Posypujemy odrobiną bułki tartej i mamy gotowe moje, mój mac and cheese. Proszę bardzo. Smacznego!